Kalimera, Kalimera, stateczek Kapitan Dimitris, nim popłyniemy na Nissiros. Port, z którego płyniemy, to Kardamena, w której byliśmy wczoraj po południu przez chwilę. Naprawdę piękne miasteczko. Styfalos, najbardziej na południe wysunięta część wyspy. Stąd pięknie widać cały Kos. Pod tą wielką górą byliśmy kilka dni temu, tam znajdują się termy. A Psalidi również w tej części wyspy. A na tej wyspie o takim białawym wejrzeniu znajdują się kopalnie pumeksu. Mijamy wyspę z pumeksem.
Przed nami najmniejsza z wysp Dodekanezu, Nissiros, wyspa wulkaniczna. Dopływamy do portu Mandraki, stolicy wyspy. No i po pięćdziesięciu minutach rejsu jesteśmy na Nissiros.
Twelve islands of Dodecanese archipelago. It's six times smaller than the island of Kos. With uh, only forty-two square kilometers, the population on this island is one thousand people. We haben auch vier Inseln, die Nissiros umfassen, Giali, Strongili, Pachia und Pergusa, und das ist das jüngste Vulkan in der Ägäis. This is desalination plant with the daily capacity of three hundred forty cubic meter of sweet water. Sunlight and the blue color is... And the directly departure time I will tell you when we arrive to the village. Thanatos. Und in der Zeit von der italienischen Okkupation war es natürlich verboten, alles was griechisch war. Und die Leute haben angefangen, die Häuser blau-weiß anzumalen. Das sollte natürlich die griechische Fahne repräsentieren. Und den Italienern haben die erklärt, dass die weiße Farbe vor Sonnenlicht schützt und die blaue Farbe vor Ungeziefer schützt. Und wenn Sie heutzutage die griechische Fahne sich anschauen, hat die neun Streifen blau-weiß, die symbolisieren neun Silben von Wort Eleftheria Thanatos. Und
Najwyższe miejsce na Nissiros, sześćset dziewięćdziesiąt osiem metrów. Zatrzymaliśmy się na kilkanaście min-, minut w jednej z maleńkich wiosek na wyspie. Cała wioska jest w biało-niebieskich kolorach. Coś niebywale pięknego.
Jest tutaj niebywała cisza, tylko słychać cykady w oddali. Kos.
Bye, thank you.
Eh sì, per- eh sì perché... Eh no, però da come, da come era messo di qua sembrava meglio.
Sam szczyt góry zajmuje kaldera wulkanu chyba świętego Stefana. Zaraz udamy się do tej kaldery na sam dół autobusem. Tam widać parking, wstęp trzy euro. Nie wiem, czy tylko nie ma tam takiego błota jak na owym słonym jeziorze w Tigaki. Jeszcze jakieś małe, bezludne wysepki widać poza Nissiros.
And they were moving three centimeters per year. ten million years ago, the African plate reached the Euro-Asian plate and reached the depth of one out. So in the caldera, we have ten different craters, but the biggest and the most impressive one is called Stefanos. This is the biggest hydrothermal island. We cannot help you further. Uh, you have some allergies. The last eruption here was in the year eighteen seventy-six. Hohes Blutdruck, Herzprobleme oder die Damen sind schwanger. Bitte nicht ins Krater reingehen, es kann ihre Gesundheit schaden. Wir haben Toiletten, wir sehen können. Der letzte Ausbruch hier mit Lava war ungefähr vor fünfzehntausend Jahren und das gab der Insel die heutige Form. Und der letzte Hydrothermal, gdy zaczęły poruszać się dwie płyty tektoniczne i one poruszały się trzy centymetry rocznie. dziesięć milionów lat temu płyta afrykańska podeszła pod płytę euroazjatycką i osiągnęła głębokość stu dwudziestu kilometrów w głąb ziemi. W tym momencie w ziemi jest bardzo gorąco, jest wielki ogień, zaczynają topić się kamienie, woda morska przenika przez wszystkie możliwe szczeliny i zaczyna się gotować. One o'clock, please, one o'clock. dreizehn Uhr fahren wir los.
No i jesteśmy w kalderze Świętego Stefana. To ponoć największy czynny wulkan w Europie. Roztacza się tutaj zapach siarkowodoru. Wszyscy oczywiście wchodzą do tego krateru na własne ryzyko. Jest tutaj w okolicy kilka kraterów mniejszych, ale nieaktywnych. To jeden z nich. A zapach tutaj jest taki nieznośny, aż drażni nozdrza. To są te fumerole. No nie będę tam próbował wchodzić, bo już wczoraj wszedłem. Wydobywająca się z tych dziur para ma temperaturę sto dziesięć stopni. No i rzeczywiście włażenie tutaj jest ryzykowne. Zwłaszcza, że na wyspie nie ma szpitala.
Sam wulkan powstał jakieś dziesięć piętnaście milionów lat temu. Wybuchł tutaj, zapadła, zapadł się szczyt góry i wytworzył tą kalderę. Ale jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku nastąpiły tutaj wybuchy pary wodnej. Teraz to tak delikatnie popuszcza tą parę. A tutaj wytworzyło się coś na kształt posadzki. Na dole jest całkiem znośnie, ale już wyżej w nozdrza atakuje ten chyba siarkowodór. To piecze. Cholera. Na dole, tam wysoko jest wioska, w której godzinę temu byliśmy. I ten monastyr nad wioską, na tej górze wysokiej ustawiony.
Tastes like marzipan, but it's more liquid, so you can mix it with water and it's a very nice taste. Uh, it tastes similar like amaretto, but it has a different Jeans gewaschen. Lady, her name is Maria. She's doing handmade jewelry from lava. You can keep the volcano always with you. Stein und Obsidian. Also mit so einer Kette können Sie den Vulkan immer mit sich haben, wo immer Sie auch gehen. With the traditional products, the susukakia and many typical Greek dishes. So you pay once and if you are still hungry, you go. Chciałam wam polecić też jedną restaurację. Ja tam będę w razie W, jakbyście potrzebowali mojej pomocy, ale tam możecie i różne inne greckie potrawy. I tam słońca to jest bufet, więc wchodzicie do kuchni, zaglądacie kucharzowi do garka, mówicie mu, co chcecie. He emigrated from here to America. We still have around four thousand people that they are living.
Na górze ponad miastem Mandraki jakiś klasztor.
Woda wypływa wprost ze ściany. Miasteczko w klimacie podobnym jak na Santorini, gdzie byłem bardzo dawno temu. Być może są tu jakieś analogie. W drodze do monastyru można ponapawać się takimi widokami tego białego miasteczka Mandraki. Żeby wejść do tego kościoła, monastyru, dwa euro, ale tylko cash, a ja mam tylko cards. Bardzo takie nastrojowe uliczki. Jakie piękne wejścia. Można powiedzieć wycieraczki w formie mozaiki z kamyków rzecznych. Kiciuś grecki. Kici, kici. No on tego nie rozumie. A jednak całe życie człowiek się uczy, podróże kształcą. Te mozaiki przedstawiające różne motywy to rodzaj numeracji mieszkań czy domów w Mandraki. Otóż na domostwach nie ma tutaj numerów, a każdy mieszka pod jakimś motywem. Spod skały piękny widok na tą wyspę, kopalnię, gdzie wydobywa się pumeks i obsydian. I tą ciekawą w formie ścieżką dochodzi się do niesamowitej, wulkanicznej plaży.
Na każdym kroku widoczne wulkaniczne skały pozostałe po wybuchu erupcji wulkanu sprzed piętnastu milionów lat. Proszę, jak roślinki sobie radzą na tym pozornym pustkowiu. Jak tutaj się w tym labiryncie uliczek połapać? Mnóstwo tawern i mnóstwo turystów. A jakie zapachy! Tutaj można kupić jakieś lody wulkanu.